Hasta la vista, baby! Witam. Dzień dobry. Chyba powoli nad, nad, nadchodzi czas, żeby się zabrać za tego R B trzy tysiące dwieście Automatic Ech, produkcji Unitry, zakłady chyba radiowe Kasprzaka. Znak jakości numer jeden. I tak, co my tu mamy? Pozwoliłem sobie ją wstępnie już rozkręcić. Ech, jak widać, blachy połamane i wyżarte. Antena, żeby nie było też za dobrze uwalona. Ech. Tutaj strony. Oj, moment. Dziadu, weź się. Zaraz pójdę po lutownicę, bo żeby mi głośnik nie szwabił. Także odlutujmy tutaj głośniczek. Dobra, raz. No weź, że dziadu jeden. Dobra, poszedł. Z tej strony wszystko jest ok. Tutaj skala niby wygląda, że jest dobra. I układ prowadzenia. Głośnik też w nie, nie gorszym stanie. No to jest do przeczyszczenia, ale to wiadomo. No i teraz zobaczmy sobie tu. <clears throat> Naciąg skali, tutaj tego wałka prowadzącego. Zaraz, żeby to lepiej pokazać, nie paluchem. O, to ustrojstwo jest bardzo, nie wiem, zapadnięte. Nie, nie ma naciągu na tym. Trzeba będzie zobaczyć co i jak. Tutaj głowica, no na pewno do wymiany też, to jest stare, przechodzone, wałek dociskowy. Albo do wymiany, albo do przeczyszczenia. I zobaczmy go dalej tutaj. Jeszcze odkręćmy mu antenę, tak zwaną.
No, na dwóch śrubach jest. Można go wyciągnąć. Już kiedyś rozbierałem taki radiomagnetofon, ale to było, jak to mówią, dawno i nieprawda. O, zobaczcie Państwo. Brakuje anteny ferrytowej. Hmm. O, mamy. Mamy wyjęte praktycznie. Czyli tutaj co? Albo załatwić całą antenę ferrytową, albo przeznaczymy jego na części. Teraz momencik. Tutaj, co to napina? Aha. A sprężynka tego. Tu jest coś nie tak chyba. No ale to na spokojnie dojdę już poza kamerą. Widać, że coś było robione. Jest nie taka jak trzeba chyba sprężyna. Nie wiem, czy ją będzie widać, czy nie. Proszę. Ktoś od czegoś innego założył, dlatego nie ma, nie trzyma sprężystości. No dobra, zobaczmy dalej. Mieliśmy układ napędowy. I zobaczmy, jak tu mamy. Trochę światełka, żebyśmy widzieli. E, oczywiście sprężynka raz. Tak. Gumka od majtek. O. Raz. No tak. Jak zwykle, kurde, standardowo ten trybik. Nie będzie go chyba za bardzo widać, ale proszę uwierzyć na słowo, jest zjechany. I by trzeba było zamówić ten oraz tego dziada na kole zamachowym tutaj. Jak już wymienić to komplet. Tak więc po wstępnej ocenie <clears throat> O, woda się gotuje, czajnik szczytuje. Trzeba będzie dzisiaj na naszym znanym portalu aukcyjnym zamówić zestaw naprawczy i spróbujemy uruchomić przynajmniej magnetofon, a z radiem nie wiem. Nigdy nie zakładałem anteny i cewek do niej, ani nie nawijałem. Może z jakiegoś innego modelu bym przełożył, zobaczymy. Tak więc nadszedł czas R D B trzy tysiące dwieście. Mam nadzieję, że przynajmniej sam magnetofon odpali. A jeżeli chodzi o radio, jeżeli nie dam rady założyć anteny ferrytowej i jej tutaj podlutować, to spróbuję wykorzystać któryś z tych przełączników, żeby podpiąć załączany układ Bluetooth. I wtedy powiedzmy na długich, czy tam były długie, średnie, tak, na długich i średnich, żeby można było odpalić przystawkę Bluetooth, a U K F może być. Chociaż i tak się kurde tego radia praktycznie nie słucha. Dobra, to wszystko. Tak wstępnie rozebrany, rozbebeszony, będzie czekał na naprawę. Dziękuję, pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.